Wprawdzie w poprzednim programie obiecaliśmy wam teraz Saaba, ale ponieważ Aśka przyjechała do nas fajnym mariażem włosko-amerykańskim, więc teraz pora na Jeepa. Czemu mariaż? Zobaczycie. Ja w każdym razie już nie wiem, czy on jest bardziej amerykański czy włoski. W każdym razie jest to pierwsze auto Jeepa robione w całości poza Stanami.
Teraz zaczynamy e, obserwować, jak bardzo Herman będzie się jarał.
Herman, senti,
Słucham cię, najdroższy.
dimmi come ti piace questa macchina?
E, bella macchina, bella.
Bella?
Bella.
Okej, va bene, allora cominciamo
Cominciamo, cominciamo due cilindri.
małżonka. Due cilindri.
Due cilindri?
No,
Co, cominci, com,
A, my jesteśmy due cilindri.
cominciamo, noi siamo due cilindri.
cominciamo due cilindri.
A!
Oto podkład muzyczny do naszego dzisiejszego samochodu.
No trzeba przyznać, że to podkład muzyczny, który się nadaje do tego auta.
Avrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più avrai quei pennacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante.
Zasadniczo ja nie mam nic naprzeciwko, tylko uważam, że może nie on nie powinien się nazywać Jeep. Jakoś inaczej, żeby się nazywał na przykład La Fiat, La, la, la Jeepiosa, proszę bardzo.
La Fiat, la Jeepiosa,
Jeepiosa Renegade.
A, Jeepiosa jest okej.
Na przykład, nie?
la, la, la
Jeepiosa, Renegade.
Jeepiosa.
Babucho.
Jedyna fajna rzecz, która została w tym aucie z Jeepa, to są elementy atrapy na tapicerce.
Wszędzie. Właśnie łapie je. Kto znajdzie więcej, dobra?
Dobra.
Okej.
Oraz śmieszne jest to, że jedyny kawałek błota to jest na obrotomierzu.
Tak, widziałem. Kto komuś smark z nosa poszedł.
Tak. Ale te elementy na tapicerce są fajne.
Ale w ogóle a tapicera, te, te łączenia.
Cool, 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 cool.
Cool. Bardzo porządna robota.
Daj radę, daj radę.
No. Z tyłu masz gniazdko dwieście trzydzieści woltów.
A z przodu masz wejście U S B.
Amerykańsko-europejsko.
Silnik jest bardzo ok i proszę się go nie czepiać. To jest bardzo, bardzo przyzwoity dwulitrowy diesel, naprawdę. Proszę.
Herman, chodź na chwilę. Wiesz dlaczego, chodź tu. Wiesz dlaczego tu jest szesnaście V?
Wiem, gdyż jest to szesnaście wentyli.
Bo jest osiem cylindrów. Każdy ma dwa zawory, więc razem szesnaście.
A to tak, gdyby to był amerykański samochód, to oczywiście miałby osiem cylindrów,
Tak.
Ale
ponieważ jest przy, przy szesnastu zaworach, każdy amerykański samochód ma osiem cylindrów.
osiem, oczywiście.
Tu jest odwrotnie, cylindrów jest mniej, jest ich cztery, ale cztery zaworki na jeden cylinder, więc jest to nowocześniejsza trochę konstrukcja od amerykańskich czołgów,
oczywiście, że nauczył się tego na pamięć.
Ta pamięć chyba.
które w czasie wojny niestety nie spisały się najlepiej.
Wejdź tu niżej, daj głowę niżej.
Ale nie, czep, nie, nie, nie czepiaj się, Maciek. Ten silnik jest naprawdę bardzo ok. Jest naprawdę bardzo w porządku.
Jak wszyscy wiemy, yy, Włosi słyną z bardzo dobrych diesli.
Chcecie sobie dać po razie?
Włosi słyną z dobrej pizzy.
Chcecie sobie dać po razie? <laughs>
A wiesz co to jest?
Co?
Limitowany most.
<laughs> To jest wersja limited, my dear, lekko ubłocona. Czepiasz się, cały czas się czepiasz. Ja, go, ja tam go lubię nawet, no. Naprawdę go nawet lubię.
Tak, gdzie w tym pięknym aucie czuć legendę Willisa?
Gdzie? W każdym fragmencie Willisa?
Eee,
Willisa.
eee, nie.
To pokaż mi, to dobra, to ja ci zadam inne pytanie. Masz taki samochód, który się nazywa Jeep Grand... Co, jak on się nazywa?
Grand Cherokee.
Grand Cherokee. Gdzie tam masz legendę Willisa?
Nie masz.
Pokaż mi, pokaż mi w tamtym samochodzie legendę Willisa.
Tak naprawdę Jeepem Willisem został Wrangler i jakby co do tego nie ma żadnych
Chłopie.
Willisem został Wrangler.
wątpliwości. Siadasz do Wranglera. <laughs> Ekipa Due Cylindry została rozplaskana pod Pendolino, robiąc Jeepa Renegade'a Italiano.
Strasznie tu się gorąco zrobiło, czy ja mogę zdjąć? A nie, wcale nie jest tak gorąco, po prostu ta dyskusja mnie zdenerwowała!
No, zaczęło się.
No i co?
Prześmiewca? Tak.
Tak, oczywiście, że tak.
Ale co ma tu na klacie? Co ma na klacie ten prześmiewca?
Polski Fiat!
Fiat! Tak, nie lubimy Fiata.
Polski Fiat.
Strasznie, ale na
A, a, a
Lubimy Fiata. Nie, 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 nie.
serduszku jest.
nie lubimy, ale polskiego.
Nie, lubimy. Lubimy Fiata. Nie, ja w ogóle nie mam z Fiatem żadnego problemu.
Ja, proszę.
Lubię Fiata i uważam, że bardzo ładny Fiat Renegade naprawdę jest ok.
Bardzo ładny, tak.
I tego się trzymajmy.
Ja też tak uważam, że jest to terenowa multipla.
Fiat Renegade, terenowa multipla i taką mógłbyś mieć do kompletu z multiplą.
Mógłbym, jako, jako trzecią multiplę.
Tak, jest to jakaś koncepcja na życie.
Tak, ja poproszę.
Proszę.
Dziękuję.
Chory, chory.